Włodek do Darii.
Że mi się nie podobają przejścia, za wąskie są, proszę pana. Jak usiądę, to kolana 12 cm do siedzenia dostają. To jest jedna sprawa.
A to nie jest ważne. Ważne, że jest stadion, będą kibice z całej Europy.
Druga sprawa, jak byłem 55 lat temu, oj przepraszam, jak towarzysz Gomułka otwierał stadion, to było 100 tysięcy na meczu Polska Stany Zjednoczone, proszę pana. A teraz tylko 58 będzie, połowa.
Drużyna, jak będzie chciała, to wygra. Jak nie, to ją pogonimy na plażę.
Z oknami wychodzącymi na Stare Miasto.
Panie Andrzeju, jako król polskich kibiców, nie uważa pan, że niewiele osób pojawiło się w barwach narodowych dzisiaj?
A to jest fakt. To jest fakt. Szkoda, szkoda, bo dzisiaj byśmy mogli zademonstrować swoją polskość. No ale to, jak to się mówi, no, uważałem to dzień otwarty, także to jeszcze nie jest mobilizacja. Mam nadzieję, że byśmy no, za rok, znaczy już wcześniej jak za rok, Polacy wszyscy już będą ubrani w barwy biało-czerwone, z jakimś goździkiem nawet może jakieś tam te, no i będą dopingować reprezentację Polski.
Zjeździł pan prawie cały świat. Jak nasz stadion wypada w porównaniu z innymi stadionami na świecie?
Znaczy muszę powiedzieć szczerze, że jak już będzie oddany, podejrzewam, że będzie jeden z najładniejszych stadionów, z tego względu, że no, raz, że znaczy fotele są kapitalne, to znaczy spotkałem takie fotele w tej chwili na Wembley podobne, no powiedzmy na Legii podobne i kryty stadion, bo przeważnie jest tak, że jak deszcz pada, to część trybun jest przykryta, część nie przykryta. No tu jest przykryty nie tylko trybuny, przykryta jest i płyta boiska.
Mam pytanie, jest pan kibicem?
Tak.
A ma pan może aspiracje na zostanie królem kibiców i przejęcia schedy po panu Andrzeju?
Nie.
Omówiono najważniejsze sprawy związane z dalszym rozwojem
Proszę pana, wszystko jest
Włodek do Darii.
What you're going to hear.
Nazywam się Maciej Doleta, witam Państwa po pierwszym niedzielnym spacerze po stadionie.